Będę wykonywać masaż gorącymi kamieniami. Gorące kamienie zostały wcześniej przygotowane, wyjęte i ostudzone do takiej temperatury, aby pacjentce było komfortowo. Zaczynam od przegłaskania ciała pacjentki. Następnie smaruję ciało oliwką. Dobieram sobie kamienie odpowiedniej wielkości i zaczynam masaż. Głównie wykonujemy głaskania, rozcierania i ugniatania. Masaż ten ma pobudzić krążenie, zrelaksować pacjenta. Możemy masować najpierw jedną część, jedną stronę kręgosłupa, następnie drugą lub równocześnie obie. Zabieg na całe ciało powinien trwać od 60 do 90 minut. Pacjentka po wykonanym zabiegu powinna przez 30 minut przykryta odpocząć, aby się bardziej zrelaksować.